W probówce zawarty jest roztwór dichromianu 6 potasu. Dodajemy do niego kilka kropli zasady potasowej. Obserwujemy zmianę barwy. Żółte zabarwienie świadczy o przemianie dichromianu 6 potasu w chromian 6 potasu. Następnie zakwaszamy to 10% roztworem kwasu siarkowego 6. Dodajemy znowu kilka kropli. I znowu powraca nam pomarańczowy roztwór, co świadczy o dalszej przemianie w dichromian 6 potasu. Koniec.